Wiosenne przesilenie objawia się tym, że jesteśmy zmęczeni, brak nam koncentracji uwagi, ciągle chcielibyśmy spać. Jednym słowem jesteśmy strasznie marudni, malkontenci. Dlatego też to wynika z tego, że nie ma słonka, nie ma przewietrzenia odpowiedniego. I to powoduje, że jesteśmy troszeczkę bardzo zniechęceni, sfrustrowani, rozgoryczeni, przeświadczeni, że wytyczanie sobie jakiegoś nowego celu nie ma najmniejszego sensu. No i tak tkwimy w tym. Ja bym jednak wyszła z tego stanu i zaczęła pełną aktywność, czyli zachęcam do biegania, do jakiejś gimnastyki, żeby pobudzić ten organizm do prawidłowego działania, a na końcu może jakąś ziołową herbatkę na dobranoc, żeby ten organizm się troszeczkę przez tą noc nam wyciszył, żebyśmy rano wstali i zaczęli świetnie biegać, pracować, po prostu żyć. Żeby się czuć lepiej, to jak najbardziej potrzebna jest dieta. Ja nie wszystkim każę być wegetarianami, ale wydaje mi się, że takie co 3 godziny jedzenie, a drobne jedzenie, unikanie tłuszczów jest na pewno wskazane, więcej owoców, jabłka przecież mamy takich nadmiar w Polsce, są bardzo zdrowe. No i przede wszystkim soki. No, warto też zbadać siebie, czy często nie wiemy nawet, że możemy być na coś uczuleni, na jakieś leki. Są teraz doskonałe badania, które nam wykluczają, czego nie przyswajamy, co przyswajamy. Ale generalnie rzecz biorąc, dieta nikomu jeszcze nie zaszkodziła.